Wyobraź sobie kogoś, kto miał wszystko, by odnieść sukces, a jednak upadł, nie przez wielką katastrofę, lecz przez drobne nawyki, które po cichu podkopywały jego siłę. Współczesne życie roi się od tych niewidzialnych trucizn. Wpełzają powoli, zakorzeniają się, osłabiają umysł i kradną szanse. Marek Aureliusz mawiał, że umysł potrafi wszystko zamienić w złoto lub w martwy ciężar, a ci, którzy nie eliminują tego, co ich niszczy, wpadają w nieunikniony cykl żalu. Miliony ludzi żyją dziś w tym cyklu, pełni lęku, przytłoczeni, nieustannie porównujący się z innymi, próbujący zadowolić każdego, nieświadomi, że każdy cichy wybór kształtuje ich własne przeznaczenie. Ten film powstał po to, by uchronić cię przed staniem się kolejną z tych tragicznych historii. Jeśli obejrzysz go do samego końca i zastosujesz wszystko, co w nim zawarte, twoje życie zmieni swój bieg. Jeśli to zignorujesz, cena będzie wysoka. Stagnacja, straty emocjonalne i powtarzanie tych samych błędów przez lata. Pierwszą rzeczą do wyeliminowania jest nieustanne porównywanie się. Marek Aureliusz wierzył, że dusza przyjmuje barwę swoich myśli, a kiedy twoje myśli są zawsze skupione na życiu innych, tracisz z oczu własną ścieżkę. Dziś dzieje się to na skalę globalną dzięki mediom społecznościowym. Ile razy czułeś się w tyle, widząc, jak ktoś w twoim wieku osiąga coś znaczącego, podczas gdy ty z trudem utrzymujesz codzienną rutynę? Badania pokazują, że nadmierne porównywanie się obniża samoocenę i nasila objawy lęku. Zastosuj następujące podejście. Przez siedem dni unikaj treści, które wywołują porównania. Nie ogłaszaj tego, po prostu to zrób. Po upływie tego czasu zauważysz, że twój umysł się odpręża, a energia wraca do teraźniejszości. Wiele osób publicznych załamało się właśnie dlatego, że żyły w wyścigu z obrazami innych, a to pokazuje, jak ciche porównywanie niszczy nawet tych, którzy wydają się silni. Drugą rzeczą do wyeliminowania jest reagowanie pod wpływem impulsu. Marek Aureliusz wierzył, że samokontrola to największa ludzka siła. Ile razy zrujnowałeś cały dzień, reagując w ferworze chwili? W pracy, w związkach, podczas szybkich rozmów? Impulsywność psuje ważne decyzje. Badania pokazują, że osoby impulsywne mają więcej konfliktów, więcej żalu i gorszą wydajność emocjonalną. Wystarczy zaobserwować kariery publiczne, które runęły po nieoczekiwanych wybuchach.
Aby to zastosować, praktykuj zasadę dziesięciu sekund. Jeśli coś cię irytuje, weź głęboki oddech i poczekaj. Już samo to zmieni twoją zdolność do racjonalnej oceny sytuacji. Rób to przez trzydzieści dni, a zobaczysz prawdziwe zmiany w swoich relacjach. Trzecią rzeczą do wyeliminowania jest potrzeba zadowalania innych. To być może jedna z największych niewidzialnych trucizn współczesnego życia. Marek Aureliusz mawiał, że chcieć, by wszyscy dobrze nas traktowali, to prosić o niemożliwe. Mimo to, ile razy poświęciłeś swój spokój, by uniknąć czyjegoś niezadowolenia? Badania wskazują, że ludzie, którzy zbyt mocno starają się zadowolić innych, cierpią na większy lęk i wyczerpanie emocjonalne. Tracisz energię, czas i jasność umysłu. A co gorsza, nikt nie szanuje kogoś, kto próbuje zadowolić wszystkich. Ludzie szanują tych, którzy wyznaczają granice. Wiele odnoszących sukcesy osobowości rozkwitło właśnie dlatego, że nauczyły się mówić nie bez poczucia winy. Zastosuj proste ćwiczenie. Wybierz jedną sytuację tygodniowo, w której spokojnie powiesz nie. Tylko jednej. To wzmacnia twoją tożsamość i przywraca wewnętrzną wolność. Te trzy eliminacje już głęboko zmienią sposób, w jaki postrzegasz siebie. A Marek Aureliusz wielokrotnie powtarzał, że największym wrogiem ludzkości jest jej własny, niesforny umysł. Usuwając tych sabotażystów, zaczynasz budować silniejszą, bardziej stabilną przestrzeń wewnętrzną, lepiej przygotowaną na stawienie czoła chaosowi współczesnego świata. Współczesne życie stwarza tak intensywne rozpraszacze, że wiele osób traci lata, nie zdając sobie sprawy, iż oddalają się od własnej istoty. Marek Aureliusz rządził imperium, mierzył się z epidemiami, wojnami i głębokimi osobistymi stratami, a mimo to utrzymywał, że prawdziwa bitwa toczy się w umyśle. W tej drugiej części kontynuujemy z trzema kolejnymi rzeczami, które musisz po cichu wyeliminować, aby zapobiec pochłonięciu twojego życia przez emocjonalny chaos, który dziś dotyka miliony. Czwartą rzeczą do wyeliminowania są nierealistyczne oczekiwania. Marek Aureliusz mawiał, że frustracja rodzi się, gdy zbyt wiele oczekujemy od rzeczy. A dziś dzieje się to masowo. Czy zauważyłeś, jak ludzie oczekują, że wszystko wydarzy się szybko?
Że nowa praca pojawi się natychmiast, że właściwa osoba po prostu się pojawi, że ich ciało zmieni się w ciągu kilku tygodni? Kiedy te sztuczne oczekiwania nie są spełnione, umysł załamuje się. Badania pokazują, że niedopasowane oczekiwania są jednymi z największych wyzwalaczy lęku. Aby to zastosować, codziennie praktykuj technikę dostosowywania oczekiwań. Po cichu zapisuj, co jest realistycznie osiągalne dzisiaj, a nie to, co myślisz, że powinieneś osiągnąć. Rób to przez siedem dni. Zobaczysz, jak zmniejsza się twój lęk, ponieważ twój umysł przestaje walczyć z wyidealizowanym światem. Zastanów się, ilu celebrytów, którzy obiecywali natychmiastowy sukces, ostatecznie załamało się publicznie, ponieważ nie byli w stanie utrzymać tempa. Nierealistyczne oczekiwania wyczerpują witalność i uniemożliwiają prawdziwy postęp. Piątą rzeczą do wyeliminowania jest negatywne mówienie do siebie. Marek Aureliusz słynnie powiedział, że szczęście zależy od jakości twoich myśli. Wiele osób budzi się każdego dnia z wewnętrznym głosem, który powtarza, że nie są wystarczająco dobrzy, wystarczająco inteligentni, wystarczająco zdolni. Statystycznie ta destrukcyjna samokrytyka jest powiązana z wyższym ryzykiem depresji i spadkiem wydajności. A najgorsze, nikt tego nie widzi. To cichy atak. Aby to zastosować, wypróbuj wyzwanie trzech filtrów przez piętnaście dni. Ilekroć pojawi się negatywna myśl, zadaj sobie pytanie, czy jest ona prawdziwa, użyteczna i konieczna. Jeśli nie jest, mentalnie zastąp ją neutralną afirmacją, nieprzesadnie pozytywną, po prostu realistyczną. Z czasem twój umysł zmieni swój wzorzec. Osobowości znane ze stabilnego sukcesu posiadają właśnie tę zdolność, by nie pozwolić toksycznym myślom przejąć kontroli. Nie są motywowane cudami, chronią się przed wewnętrznym sabotażem. Szóstą rzeczą do wyeliminowania jest przeciążenie informacjami. Marek Aureliusz twierdził, że skupienie to najpotężniejsza broń przeciwko chaosowi. Ale dziś żyjemy, konsumując wiadomości, filmy, dyskusje, opinie i kontrowersje przez cały dzień. Większość ludzi budzi się, już otwierając telefony, zanurzając się w morzu bodźców, które powodują zmęczenie psychiczne jeszcze przed rozpoczęciem dnia. Badania pokazują, że przeciążenie informacjami zmniejsza zdolność podejmowania decyzji i zwiększa drażliwość.
Ile razy czułeś się niezdolny do koncentracji nawet na prostych zadaniach? To właśnie dlatego. Aby to zastosować, po cichu wyeliminuj dwadzieścia procent treści, które codziennie konsumujesz. Jedną stronę, jeden kanał, jeden nawyk, cokolwiek. Po prostu trochę to zmniejsz. To małe cięcie już przywróci jasność. Wiele najbardziej produktywnych osób na świecie jest znanych właśnie z agresywnego kontrolowania tego, co konsumują. Traktują swoje umysły jak świątynię, a nie składowisko rozpraszaczy. Te trzy punkty, nierealistyczne oczekiwania, destrukcyjna samokrytyka i przeciążenie informacjami są obecne u niemal każdego, kto dziś czuje się zagubiony. A usuwając je, zaczynasz odzyskiwać przestrzeń mentalną do wzrostu, działania i budowania życia zgodnego z tym, co naprawdę ma znaczenie. Jeśli dotychczasowa treść Ci się podoba, naciśnij przycisk Lubię to i zasubskrybuj kanał. Jest to niezbędne, aby YouTube zrozumiał, że tego typu przekaz musi dotrzeć do większej liczby osób. A bez tego kanał nie może kontynuować tworzenia tak głębokich treści. Ten prosty gest utrzymuje tę pracę przy życiu i zapewnia, że otrzymasz kolejne części tego filmu oraz inne nauki, które mogą całkowicie odmienić twoje życie. Zagłębiamy się teraz w głębszą warstwę cichych postaw, które sabotują całe życie. Marek Aureliusz rozumiał, że większość ludzkich upadków nie wynika z wielkich tragedii, lecz z małych odchyleń powtarzanych, aż staną się przepaścią. W tej części kontynuujemy z trzema elementami, które należy dyskretnie wyeliminować, zanim staną się niemożliwymi do pokonania barierami. Siódmą rzeczą do wyeliminowania jest przywiązanie do przeszłości. Marek Aureliusz pisał, że teraźniejszość to jedyne, co naprawdę należy do ciebie. Mimo to miliony ludzi żyją sparaliżowane wspomnieniami, żalem i sytuacjami, których już nie da się zmienić. Czy zauważyłeś, jak umysł uparcie wraca do dawnych błędów, starych kłótni, utraconych okazji? To zachowanie według badań psychologicznych jest związane ze zwiększoną ruminacją, wzorcem mentalnym, który napędza lęk i smutek. Aby to zastosować, użyj ćwiczenia zakotwiczania w teraźniejszości. Ilekroć twój umysł powróci do przeszłości, po cichu powiedz sobie teraz i skieruj swoją uwagę na to, co robisz w tej dokładnie chwili. Rób to przez dziesięć dni. Stopniowo twój umysł nauczy się, że powracanie do przeszłości niczego nie rozwiązuje.
Wiele osób publicznych straciło lata kariery, ponieważ nie potrafiły oderwać się od dawnych niepowodzeń, podczas gdy inne odrodziły się, gdy zdecydowały, że nie będą już dźwigać tych ciężarów. Ósmą rzeczą do wyeliminowania jest strach przed rozczarowaniem innych. Marek Aureliusz twierdził, że istoty ludzkie rodzą się, by działać, a nie żyć w strachu. Mimo to wiele osób unika próbowania czegoś nowego, zmiany kariery, zakończenia złego związku czy zajęcia stanowiska, po prostu dlatego, że boją się kogoś rozczarować. Ten strach tworzy niewidzialne więzienie. Badania pokazują, że strach przed rozczarowaniem jest jednym z czynników, które najbardziej utrudniają ważne decyzje. Aby to zastosować, pomyśl o jednej małej decyzji, którą odkładasz z obawy przed czyjąś reakcją. Tylko jednej. Podejmij tę decyzję w ciszy. Nie ogłaszaj jej, nie proś o pozwolenie, po prostu działaj. Ten mały ruch tworzy poczucie panowania nad sobą, które rozszerza się na inne obszary. Wiele osobowości, które osiągnęły globalny sukces, ucieleśnia właśnie tę cechę. Cichą odwagę, by robić to, co trzeba, nawet jeśli nie zadowoli to wszystkich. Dziewiątą rzeczą, od której należy się uwolnić, wyczerpujące relacje. Marek Aureliusz powiedział kiedyś, że powinniśmy zadać sobie pytanie, czy to, co robimy, wzmacnia, czy osłabia naszą duszę. To pytanie dotyczy również ludzi. W tak połączonym świecie powszechne jest utrzymywanie więzi, które wysysają twoją energię, powodują poczucie winy, zbyt wiele wymagają, a niewiele dają w zamian. Czy zdarzyło ci się podjąć słuszne decyzje, a mimo to zakończyć rozmowę czując się kompletnie wyczerpanym? To częstsze niż się wydaje. Badania pokazują, że wyczerpujące emocjonalnie relacje zwiększają prawdopodobieństwo wystąpienia objawów chronicznego stresu. Aby to zastosować, wybierz jedną relację, aby na nowo określić jej granice. Mniej czasu, mniej dostępności, mniej zaangażowania emocjonalnego. Nie musisz jej zrywać, wystarczy ją ograniczyć. I zrób to bez żadnych ogłoszeń. Spokój, który powraca, jest natychmiastowy. Wiele osób publicznych, które utrzymywały stabilność emocjonalną przez dziesięciolecia, było niezwykle selektywnych, jeśli chodzi o to, kogo dopuszczały do swojego życia. Te trzy elementy, przywiązanie do przeszłości, strach przed rozczarowaniem innych i wyczerpujące relacje, należą do największych złodziei energii w nowoczesnym życiu.
Często niszczą powoli, bez fanfar, bez hałasu, niemal jak emocjonalna infiltracja. A Marek Aureliusz wiedział, że umysł rozkwita tylko wtedy, gdy nie dźwiga niepotrzebnych ciężarów. Usuwając te ciężary, uwalniasz przestrzeń na odwagę, klarowność i wewnętrzną siłę. Idąc dalej, zaczynamy dotykać jeszcze delikatniejszych obszarów ludzkiego życia. Marek Aureliusz wiedział, że charakter człowieka kształtowany jest nie przez pojedyncze wielkie decyzje, lecz przez to, co toleruje on dzień po dniu. W tej sekcji zbadamy trzy elementy, które wydają się małe, ale które, jeśli nie zostaną wyeliminowane, niszczą dyscyplinę, klarowność, a nawet zdrowie emocjonalne. Dziesiątą rzeczą do wyeliminowania – emocjonalne odkładanie na później. Marek Aureliusz powiedział, że nie powinniśmy marnować czasu, ponieważ życie składa się właśnie z niego. Odkładanie na później to nie tylko przekładanie zadań, to odkładanie uczuć, rozmów, decyzji i wewnętrznych zmian. Ile razy wiesz, że musisz coś zmienić, ale ciągle powtarzasz później? Badania pokazują, że odkładanie na później jest powiązane ze zwiększonym stresem, poczuciem winy i spadkiem samooceny. Aby to zastosować, ćwicz prostą zasadę. Gdy tylko zauważysz, że coś odkładasz z powodu strachu lub dyskomfortu, wykonaj zaledwie dwie minuty tej czynności. Tylko dwie. To przełamuje cykl emocjonalny i generuje pozytywny efekt domina. Wielu artystów i przedsiębiorców, którzy wydawali się cudownymi dziećmi, w rzeczywistości opanowuje tę codzienną mikrodyscyplinę. Nie czekają, aż poczują się gotowi. Działają nawet wtedy, gdy jest to niewygodne. Jedenastą rzeczą do wyeliminowania – konsumowanie treści, które podsycają gniew lub pesymizm. Marek Aureliusz podkreślał, że umysł jest kształtowany przez to, co powtarza. Dziś miliony codziennie karmią się kontrowersjami, konfliktami, plotkami, skandalami i bezużytecznymi dyskusjami. To tworzy zniekształcony obraz świata. Czy zauważyłeś kiedyś, jak po obejrzeniu niektórych wiadomości czy filmów twój umysł staje się bardziej napięty, zirytowany lub pesymistyczny? Badania pokazują, że ciągła konsumpcja negatywnych treści zwiększa ryzyko destrukcyjnych myśli i szkodzi snu. Aby to zastosować, wyeliminuj przez siedem dni wszelkie treści, które wywołują oburzenie lub emocjonalne obciążenie. Tylko siedem dni. Pod koniec zauważysz, że twój umysł jest lżejszy i uświadomisz sobie, że duża część twojego stresu nie była twoja. Została pożyczona z treści, które konsumowałeś.
Wiele osób publicznych, które pozostają stabilne emocjonalnie, unika tego typu konsumpcji, woląc karmić swoje umysły ciszą, nauką i skupieniem. Dwunastą rzeczą do wyeliminowania nawyk dążenia do całkowitej kontroli. Marek Aureliusz powtarzał, że powinniśmy skupiać się na tym, co możemy kontrolować i akceptować to, co od nas nie zależy. A jednak większość ludzi próbuje kontrolować wszystko: zachowanie innych, przyszłość, opinie innych, każdy szczegół życia. To pragnienie kontroli generuje frustrację, niepokój i fizyczne wyczerpanie. Czy kiedykolwiek czułeś, że coś poza twoją kontrolą odebrało ci spokój na godziny lub dni? Dzieje się tak, ponieważ twój umysł próbuje zarządzać niemożliwym. Aby to zastosować, ćwicz świadome odpuszczanie. Wybierz sytuację, której nie możesz w pełni kontrolować i powiedz sobie: robię swoje i resztę odpuszczam. Rób to raz dziennie przez pięć dni. Ten mały gest redukuje wewnętrzne napięcie i przynosi poczucie wolności. Wiele osób sukcesu wykazuje właśnie tę cechę. Działają intensywnie w kwestiach, które od nich zależą, a resztę odpuszczają bez oporu. Te trzy punkty, emocjonalne odkładanie na później, negatywne treści i nadmierna kontrola, kompletują zestaw dwunastu elementów, które cicho kształtują lub niszczą życie człowieka. Działają jak niewidzialne łańcuchy, które więżą ludzki potencjał. A Marek Aureliusz wiedział to głęboko. Prawdziwa siła nie leży w dominowaniu świata, lecz w opanowaniu siebie. Eliminując te wzorce, tworzysz przestrzeń, aby stać się osobą bardziej wyśrodkowaną, silniejszą i lepiej przygotowaną do radzenia sobie w każdych okolicznościach. Teraz, gdy znasz dwanaście rzeczy, które należy cicho wyeliminować, dochodzimy do punktu, w którym wszystko się łączy. Marek Aureliusz żył w obliczu wojen, zdrad i niszczycielskich epidemii, a mimo to odnalazł spokój, ponieważ zrozumiał prostą prawdę. Życie zewnętrzne jest niestabilne, ale życie wewnętrzne można kształtować. I właśnie to robisz, stosując każdą z tych nauk. Ta ostatnia część ma na celu skonsolidowanie wszystkiego, tworząc jasną wizję tego, jak te ciche zmiany generują głębokie i rzeczywiste transformacje w nowoczesnym życiu.
Kiedy eliminujesz porównywanie, impulsywność, potrzebę zadowalania innych, nierealistyczne oczekiwania, destrukcyjną samokrytykę, przeciążenie informacjami, przywiązanie do przeszłości, strach przed rozczarowaniem innych, wyczerpujące relacje, emocjonalne odkładanie na później, negatywne treści i pragnienie absolutnej kontroli. Nie tylko usuwasz rzeczy ze swojego życia, otwierasz przestrzeń dla silniejszej, jaśniejszej i bardziej obecnej wersji siebie. Marek Aureliusz powiedział, że człowiek staje się niezwyciężony, gdy nie walczy z rzeczami, które od niego nie zależą. I to podsumowuje wszystko, czego się tutaj nauczyłeś. Zadaj sobie pytanie, ile razy czułeś, że twoja energia jest wysysana przez małe nawyki, małych ludzi, małe zmartwienia? Ile razy uświadomiłeś sobie, że problemem nie był świat, lecz to, jak na niego reagowałeś? Dzieje się tak z większością ludzi. Cicho. Ale prosty akt obserwacji już inicjuje transformację. I, stosując te nauki stopniowo z konsekwencją, zaczniesz zauważać rzeczywiste zmiany. Więcej skupienia, więcej spokoju, mniej niepokoju, pewniejsze decyzje, mniej szumu mentalnego i głębokie poczucie kierunku. Ważnym punktem jest zrozumienie, że stoicyzm nie jest filozofią zimna, lecz klarowności. Nie chodzi o ignorowanie emocji, lecz o to, by nie dać się im porwać. Nowoczesne badania pokazują, że osoby z większą zdolnością do regulacji emocjonalnej mają lepsze relacje, wyższą produktywność, większą samoocenę i niższe ryzyko rozwoju przewlekłych stanów stresowych. Innymi słowy, to, czego Marek Aureliusz nauczał prawie dwa tysiące lat temu, pozostaje w zgodzie z tym, co nauka dowodzi dzisiaj. Istnieje dodatkowa nauka, która może wzmocnić te rezultaty. Czternastodniowe wyzwanie cichej dyscypliny. Przez dwa tygodnie wybierz jeden z dwunastu elementów, który uważasz za najbardziej destrukcyjny w swoim życiu. Tylko jeden. I pracuj nad nim każdego dnia, w ciszy, nikomu o tym nie mówiąc. Ten akt cichej zmiany tworzy niemal niewidzialną, ale niezwykle potężną wewnętrzną siłę. Pod koniec czternastu dni zauważysz, że mięsień dyscypliny już zaczął się wzmacniać, a małe codzienne wybory budują wielkie transformacje.
Aby zakończyć tę podróż, pamiętaj, co napisał Marek Aureliusz. Życie człowieka jest tym, co czynią z niego jego myśli. Współczesny świat może próbować cię rozpraszać, męczyć, dezorientować, ale odpowiedzialność za twój umysł pozostaje twoja. I stosując to, czego nauczyłeś się w tym filmie, staniesz się kimś lepiej przygotowanym do stawienia czoła nawet niemożliwemu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.